No. No, to miał być wyciąg, ale coś poszło nie tak. No i zaczyna z powrotem zarastać wszystko. Niestety. O, teraz fajnie widać.
Biała Skała, Tatry wiadomo, Trzy Korony. Tutaj Sokolica, niżej taki cycuś, ale słabo widać, bo jest zacienione. No i co, Jarmuta z przekaźnikiem, wysoka, z tyłu. Tam gdzieś Durbaszka jeszcze jest. No i tyle. A tam gdzie słoneczko, to jest Lubań. No. Tutaj gdzie te drzewka tak blisko, to jest Cizowa. Myślę, że Cizowa jest najwyższa, ale my tu już jesteśmy wyżej niż Cizowa. Tu to bym sobie szedł z namiocikiem i pyknąłbym sobie nockę. Fajnie, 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 fajnie. Oj, szafranówka jeszcze tam. Szafranówka. No i tak wygląda zachód słońca nad Lubaniem. Narazka.
No, teraz wracamy do miejsca zakwaterowania. Ciekawe, ile będziemy szli. 15 minut. Tatersony pikne. Na dole Krościenko. A tam Szczawnica zaraz. A tam w dole Szczawnica. Jakieś kładziochy jadą. Może też byli na zachodzie. Się trzęsie się, co? A, nieważne. Świerszczyki stereo. No, stereo. Elegancko. Tam jest bryjareczka, tak mniej więcej na środku. Nawet chyba widać krzyż. Tak dokładnie na samym środku ekranu. No i co?
Zachodzik na Lubaniu. Nad Lubaniem zaliczony, bo ja nie byłem na Lubaniu. Ja byłem na Cizowej, można powiedzieć. A nieważne. Za chwilę wejdziemy w ciemność, ale tylko chwilową. Ścieżeczka na dole. A, bo się wywalę. Ja wiem, że tu stabilizacji nie ma. No to jest dziadowski sprzęt. Prawie najtańszy Samsung. Więc nie będziemy się tutaj rozwodzić nad stabilizacją. I jeszcze raz do tyłu. Tak. Za chwilę trzeba skręcić w prawo. Tylko trzeba wiedzieć kiedy. Bo tu w prawo nie bardzo są znaki, ale jak się kuma bazę, to wiadomo gdzie. Bo tak to by musiał iść pod rapę i spod rapy znowu na dół, naokoło, to by trochę zeszło. Jest jakaś ścieżka, ale to raczej nie ta. Bo ja mam gdzieś tu dalej drzewko do skrętu. O, tutaj będzie. Tutaj będzie, tutaj będzie. Ja tu będę w prawo skręcał. Czy ktoś by wyczaił, że ja tu mam skręcić w prawo? Chyba nie. No widzicie. To łatwo drogę zgubić. Ja muszę skręcić tu. Niezłe tu potoczki muszą płynąć. Jak leje straszliwie. A teraz sucho. Ja skręcam tu.
O, w ten sposób. I idziemy tu. Jest taka ścieżka, ledwo, ledwo widoczna. Ledwo, ledwo. Widać tu takie? To jest właśnie ścieżka. O. No jak nie widać? No widać. Tu jest ścieżka. O, tam na wprost jeszcze kawałek białej skały widać. W Pieninach. O, jest ścieżka? Widać ścieżkę? Widać. Pewnie, że widać. I tu w dół. Zaraz wejdziemy w ciemny las, ale tylko kawałeczek. Wchodzimy <clears throat> w ciemny las. No widać ścieżkę, widać. Tu. Tu wchodzimy w las. Muchozy, nie gryźcie już. Już mam dość. Idziemy w ciemny las. Cykuś mykuś. Zawsze się zastanawiam, dlaczego mówią ciemny las? No właśnie widać, dlaczego jest ciemny. Mimo że jeszcze jest jasno. Ach, stąd idziemy? Stąd idziemy. No. 8 minut, no jeszcze z 5. Tu sobie ktoś zrobił łuk triumfalny. Teraz chwila dla stereo świerszczy.
Tam u góry Jarmuta. Ledwo widać. Szkoda, że na Jarmutę nie ma szlaku. Tylko trzeba by się przedzierać przez jakieś krzoki. Tak jak ja teraz właśnie robię. Żeby sobie wejść na Cizową. O, szajze. A to tylko kawałek. Trawa po pasior. Ej, nie gryź mnie. Szajse. Byle nie stanąć na żadną żmiję i będzie dobrze. I nie skręcić giry. Ech. Tak, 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 wywal się. Wywal się. Jak sobie kupię terenówkę, to będę tędy wjeżdżał. Wszystko w czasie rzeczywistym, nic nie jest skracane. Idę 11 minut. A zaraz będę w domku. Kto by pomyślał, że to tak blisko. A ja tu tyle czasu jeździłem i nie wiedziałem, że takie widoczki są tak blisko. Tam widać apartamenty pod kosarkami.
No i jesteśmy na miejscu. 13 minut.